W dzisiejszej Ewangelii na drugą niedzielę Wielkiego Postu Pan Jezus bierze swoich dwóch uczniów, idzie z nimi na górę i tam pokazuje im swoją świętość, pokazuje im swoją chwałę. I to, jak reagują uczniowie, jest dosyć ciekawe, ponieważ Piotr chce zamknąć Pana Jezusa w namiocie, żeby był taki, jak jest teraz, żeby mógł on go podziwiać, może żeby mogli go inni też podziwiać. Stworzyć po prostu z Pana Jezusa taki pomnik, coś, co może być podziwiane. Takie, takich pustych pomników, które nie dają nam nic, które są jedyne do podziwiania, my tworzymy obecnie bardzo dużo i bardzo dużo podziwiamy. I nawet jeżeli myślisz, że to do ciebie nie dotyczy, to popatrz, co się dzieje wokół ciebie. Jak bardzo dużo ludzie teraz konsumują takich rzeczy jak filmy, seriale, książki, streamy, wszystko, co da się dostać bardzo szybko i bardzo łatwo. Takie proste rzeczy, które jednak same w sobie okazują się puste, nic nam nie dają. A więc co trzeba zrobić? Trzeba ich mieć więcej. Trzeba, aby był ich nieustanny ciąg. One nie wypełnią to, czego nam brakuje, albo raczej to, czego się boję. Co nam proponuje Pan Jezus? Pan Jezus Piotra, który był przelęknięty sytuacją, który padł na twarz, dotyka i mówi: nie lękaj się. Bo ten lęk, który jest w Piotrze, to może być też twój lęk. Bardzo różnej rzeczy. Może być to może ten najprostszy, taki najbardziej codzienny lęk. Tego, co może się nie udać. Tego, co może nie wyjść. Tego, że mój misterny, budowany domek z kart mojego życia, mojego dnia, mojego miesiąca może nagle paść, bo coś się zmieniło. I on padnie. Teraz czy kiedy indziej, ale padnie. Jezus dotyka i mówi: nie lękaj się. Nie wypełniaj tego takim pustym pomnikiem, który nic nie daje. Nie wypełniaj tego czymś, co tak naprawdę sprawi tylko, że będziesz jeszcze bardziej głodny.
Ale może właśnie w tym czasie Wielkiego Postu dotknij tych miejsc, które, które napawają cię strachem, które napawają cię może niechęcią, może tym, co nie przeszkadza w codziennym życiu, nie rujnuje twojego życia, ale jest czymś, co rzeczywiście odczuwasz, czego unikasz, taką cielną alejką, po której nikt nie chce chodzić. Każdy z nas ma takie rzeczy w swoim życiu, ma takie przestrzenie, do których nie chce dotykać, bo to by wiązało się może zbyt dużym właśnie lękiem, może nawet obrzydzeniem do czegoś. Ale jednak im więcej stworzymy sobie pustych pomników, które same w sobie może złe nie są, ponieważ tylko, tak jak każdy pomnik, one tylko stoją i wyglądają. Tyle, że nawet najpiękniejszy pomnik, widziany setki razy, traci już to, co dawał za pierwszym razem. Natomiast Ewangelia i Bóg i miłosierdzie Boże nie straci tego. Dlaczego? Bo jest w Tobie. Jezus już dał nam zbawienie. Już umarł za nas na krzyżu. Czyli my musimy po prostu to zbawienie w sobie odnaleźć i donieść je przez całe życie, nie stracić gdzieś po drodze. Natomiast jeżeli wypchniemy je tym, co puste i tym, co nic nam nie daje w naszym życiu, wtedy, wtedy stracimy to. Więc nie lękaj się, bo Jezus obok ciebie jest. I to, co Piotr słyszy przed tym swoim przelęknieniem, to właśnie słuchajcie Jezusa, tego Syna umiłowanego, a więc tego, co dał nam w Ewangelii. Dlaczego druga zachęta, że warto sięgnąć do Ewangelii. Jeżeli tego nie robisz, nie robisz na co dzień, nie robisz tego może regularnie, nie robisz tego przed mszą świętą. Ale jednak warto sięgać do Ewangelii, ponieważ to jest podstawa. Nawet jeżeli będziemy szukać czegoś innego, kolejnego pustego zamiennika, to on prędzej czy później upadnie. Tak jak wszystko, co wpychamy w siebie tylko po to, żeby zapchać pustkę albo zapchać dostęp do czegoś, czego nie chcemy w swoim życiu spotkać.